Szykujemy się do biegu jak corocznie Gliwickiego półmaratonu. Pogoda dopisuje. Mam nadzieję, no może życiówkę nie szczelimy, no ale może jakiś fajny wynik wyjdzie. Także pogoda w sam raz, atmosfera dobra, tylko biec.
Jeszcze dwadzieścia pięć minut i zaraz zaczynamy. Ale trasę już zajmujemy, już blokujemy ruch w mieście. Już ludzie na dychę ustawiają się na Wilczych Dołach, piątka się szykuje na rynku i zaraz co? Ruszamy, no!
Dzisiaj siła Mafia Team Lubliniec. Ostatni półmaraton z sześciu w koronie półmaratonów śląskich. Mam nadzieję, że czas będzie dobry. Coś mi się uda zgarnąć w całym cyklu, jak i w dzisiejszym półmaratonie. Elo! Siła!
Są na ten moment dwie dobre wiadomości. Przestało padać i nie będzie, także życzę wszystkiego najlepszego i jak najlepszych czasów.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Pierwszy bieg od dwóch lat mój. Miała być dyszka, jest piątka. Zobaczymy, mam nadzieję, że nic nie będzie boleć. To jest najważniejsze.
Witam Państwa na dziewiątym P K O Półmaratonie Gliwickim. Dzisiaj to nie tylko półmaraton, ale również Gliwicka Dycha, Gliwicka Piątka i Nordic Walking. A biegamy dla dziewięciomiesięcznej Poli, którą Fundacja P K O Banku Polskiego wspiera dzięki, e, biegaczom, którzy na swoje plecy wzięli kartki. Przekażemy dziesięć tysięcy na leczenie chorej Poli. Dziękuję Wam wszystkim, że jesteście tutaj z nami. Dziękuję za super zabawę i życzę wspaniałych efektów, a zwłaszcza tym biegaczom, którzy dodatkowo realizują P K O Koronę Śląskich Półmaratonów. Do zobaczenia na mecie.
Trzy, dwa,
Bardzo dobrze, bardzo dobrze idzie ci. Kolego, dajesz radę! Fioletowy biegnie, dobrze ci idzie! Fioletowy biegnie! Uhu! Piąteczki, piąteczki, yeah!
No i wydaje się, że mamy po półmaratonie. E, chyba było całkiem fajnie, cudowna pogoda, ludzie widzę zadowoleni na mecie. Tak jak widać, dziewiąty P K O Półmaraton Gliwicki dobiega końca. Było fajnie, naprawdę. To była najfajniejsza trasa. Świetna współpraca ze strony policji, świetna praca wolontariuszy, moja ekipa fantastyczna. Właściwie, właściwie to ja mógłbym być już bezrobotny, oni tak to dobrze ogarniają. Więc niskie ukłony dla całej ekipy i e, co, do zobaczenia na dziesiątej edycji za rok.
No ja genau jest zadowolony, okropnie zadowolony, bo pierwszy raz trzecie miejsce na podium stanąłem, jeżeli chodzi o zawody. Zawsze zajmuję gdzieś jedenaste, ósme miejsce, więc dzisiejszy dzień jest niesamowity, wspaniały. Z pochmurnego dnia, że tak powiem, zimnego, totalnie zmarzniętego, wyszło takie piękne słońce, a potem się już okazało, że zajmuję trzecie miejsce w Nordic Walking. Niesamowita sprawa dla mnie.
Super warunki, pogoda dopisała, fajna organizacja, bardzo fajna trasa, trochę podbiegów, ale myślę, że wszyscy byli absolutnie zadowoleni. Około tysiąca biegaczy dzisiaj w Gliwicach, także Gliwice biegają, Gliwice cieszą się z tego, że mogą uprawiać sport, dużo kibiców na trasie, także naprawdę fantastyczna impreza.
Cześć, tu Aga Piecuch. W tym roku udało mi się wygrać Dychę Open. Biegam w Gliwicach od bardzo, bardzo dawna. Jak zaczynałam biegać, to to były jedne z moich pierwszych startów. W tym roku dlatego się też zdecydowałam na ten bieg, bo biegło to ulicami i startowało z Wilczych Dołów, gdzie mój dziadek uczył mnie jeździć na nartach z moim tatą. Dziadek od dwóch lat nie żyje i ja właśnie tak jakby biegam w Gliwicach dla niego. Kiedyś zawsze stał nad stropą i mi kibicował i w tym roku właśnie jak tam biegłam, to myślałam o nim i dedykuję mu ten bieg. Dzięki.
Dziewiąta edycja Gliwickiego Półmaratonu jak zwykle najlepsza, co roku jeszcze lepsza, także zachęcam, polecam. Pozdrawiam wszystkich biegaczy i zapraszam na kolejne edycje.